Pani Magdaleno, jak wrażenia po szkoleniu na naszym punkcie Lodolandia? Mamy piękną pogodę.
Cudownie jest. No, wrażenia są fantastyczne. Naprawdę jest super. Nie spodziewałam się, że generalnie jest tyle pracy przy kręceniu lodów.
No, a czy coś Pani sprawiało trudność?
E, jak na razie to gramatura, bo robimy gofry. Gramatura co, ile, gdzie, e, żeby to nie przelewało się za gofrownicę.
No właśnie widziałam, wypiekli Państwo, bo Pani dzisiaj e, szkoli się z Panem Januszem, około dwudziestu gofrów?
Dokładnie dwudziestu.
Dlaczego wypiekli Państwo dwadzieścia, dwadzieścia gofrów?
Tyle wyszło. Tyle wyszło. Z jednego, z jednej miski mogę <laughs> powiedzieć, tak?
Jak ocenia Pani zaangażowanie naszego szkoleniowca?
Gaduła. Gaduła, ale to jest dobrze. Jest naprawdę zaangażowany i robi to z pasją.
A czy wyobraża sobie Pani otworzenie punktu bez takiego szkolenia praktycznego?
Nie ma takiej opcji. W ogóle.
Folii. I jedno kółko przyklejamy do drugiego. Trzy, cztery, pięć.
Mhm. W ogóle. Nie wyobrażam sobie, bo to, co pan teraz nam przedstawia, to jest to i podejrzewam, że jak otworzymy swoje punkty, to i tak będziemy mieli telefony co chwilę, co, gdzie i jak. Więc na pewno nie.
Ale dlaczego pomysł na Lodolandię?
Wie pani co, to jest dodatkowe źródło dochodu. My byłam w zeszłym roku na franczyzie, na tym, na targach franczyzy w Warszawie i tak z panem Emilem rozmawialiśmy i jakoś tak z mężem zdecydowaliśmy, że jednak się zdecydujemy i, i bierzemy to w tym sezonie, bo my bierzemy na razie sezonowo do końca września.
A co Pani robi prywatnie, jeśli można zapytać?
Prowadzę sklep Żabkę.
Świetnie, to kolejna franczyza, nasza konkurencja.
<laughs>
I Pani pogodzi to razem.
No pewnie, że tak. Dla chcącego nic trudnego, nie ma problemu.
A co by Pani powiedziała ludziom, którzy właśnie myślą o, o, o swoim biznesie, ale obawiają się, że Lodolandia to biznes sezonowy?
No niech biorą, no przecież lody każdy kupuje. Z tym nie ma problemu, na lodach idzie zarobić, lody każdy weźmie. E, Czy pogoda, czy nie pogoda, jak nie będzie niepogoda, biorą gofry. Także ja jestem na, na, na tak jak najbardziej.
A gdzie Pani otworzy e, swój punkt Lodolandia?
Będzie Bydgoszcz.
E, I tam jest jakaś galeria?
Nie, to jest punkt przy rondzie grunwaldzkim, to jest ulica Fosza, więc tak mocno przechodni. Zapraszam.
A czy biznes Lodolandia to dobry pomysł na biznes?
Pewnie, że tak. Jak najbardziej. Każdy biznes generalnie jest dobry, tylko mówię, tutaj jest coś nowego jak dla mnie. Jak dla mnie, więc mam nadzieję, że to pójdzie.
Życzę powodzenia.
Dziękuję bardzo.